Ja siemanko, z tej strony Madi i to będzie Draw My Life słownie.
No.
E, ja się urodziłem i...
Tak? Pola.
Ja, tu też kola jest, sobie przelałem tu. E, ja się urodziłem i, i nie chodziłem do żłobka, bo dziadziu zawsze został w domu ze mną i oglądałem jakieś bajki tam. I miałem taki domek z papieru. Mieszkałem gdzieś tam, no w Polsce mieszkałem dalej.
Stary, mogę coś widzom powiedzieć?
Ale czekaj, za, zaraz. I ja byłem, nie byłem w żłobku, jak mówiłem, bo dziadziu mnie wychowywał, znaczy dziadziu mnie pilnował, jak rodzice byli w tym, w pracy, a jak byłem w szkole, to bałem się je wszystkich. E, a później, no coś takiego.
Ale co, dzieci się masz? A dlaczego? Bo, bo co? Bo, bo ci chcieli coś zrobić, czy co?
No coś takiego.
A, co ty?
Cicho, cicho, Kuba, Kuba. I później, później, e, tak, jak mówiłem, później pierwsza dziewczyna, no to, no to jak pewnie każda, kiedyś musisz zerwać, co nie?
Mhm.
No chyba, że ktoś nie zerwie, bo się bardzo kocha.
No.
Później miałem nie, czasami dziewczyny, bo jak zrywałem, to... No ja chcę być... O, teraz ja mam dziewczynę, a jestem już gdzieś jedenaście, dziesięć... Je, chyba mam jedenaście lat już.
Ja, ja mam już też jedenaście chyba.
Nie, ty masz dziewięć jeszcze. Ale kończy niedługo, koń...
dziesięć!
Nie, kończysz niedługo.
No i będę miał dziesięć, a ty masz dziesięć też.
Weź się, weź tam. Nie, mam jedenaście prawie. Ale dobra, mm, co?
Co? Kiedy ty masz urodziny?
Przecież na, na kilku odcinkach gadaliśmy, że mam jedenaście gdzieś. Ale ten, mm, cicho.
Jesteś chyba...
<laughs> I tam poznałem e, miłość taką, że e, później byłem, chodziłem do pierwszej klasy e, i wtedy zaczęła się moja przygoda z panią Bożenką. E, i, i chodziłem e, do trzeciej klasy z panią Bożenką, bo ona nas uczyła dużo przedmiotów, bo była naszą wychowawczynią, a później w czwartej klasie yy, to za dużo się nie dzieje, bo w sumie jest czwartej,
Pani Bożenka! Jesteś w czwartej klasie? Ja jestem już w trzeciej.
w prawie czwartej, no. E, no, czyli tam nie miałem za dobrego życia w czwartej, bo w czwartej nie było za, za fajnie i lepiej było chyba w trzeciej.
Madi?
Czekaj. E, i tam później jeszcze, no, coś takiego. I, i, i chyba w pierwszej albo drugiej klasie zacząłem kręcić na YouTube, czyli chyba z dwa lata temu ostatni odcinek był, albo trzy. I no, niedługo będą święta znowu. Tak to szybko mija. Co? Zara. Y, I byłem jeszcze w trzeciej klasie, to tam...
Dobra.
Y, Ja miałem, jak byłem w drugiej klasie, to trzecia klasa była koło mnie i to było najgorsze, bo e, chodzili. I tak samo było w trzeciej. Jak byłem w trzeciej, to druga klasa później chodziła ciągle. E, I później się przeniosłem do czwartej. I mam miłość życia, no ale nie wiem, czy jej się spodoba, jak powiem teraz jej imię. No ale dobra, Kuba, proszę bardzo, gada.
E, ludzie, jak ja poz...
Od urodzenia.
A, dobra. E, ludzie, jak miałem na przykład e, trzy cztery latka, nie? To chodziłem chyba...
Nie, czekaj, czekaj! Zacznij od roku. Że chodziłeś do żłobka?
A, czekaj. E, nie wiem, nie pamiętam w ogóle, chyba nie, nie chodziłem.
A ja nie chodziłem, ja do przedszkola. A da, mów, co się działo w przedszkolu, w pierwszej klasie, drugiej, trzeciej.
Ja, ja nie chodzi... Ja nie cho... Ja, czekaj. Ja nie chodziłem w ogóle do żłobka nigdy. Chyba chodziłem, ale nie pamiętam tego sam. Do przedszkola, w przedszkolu było fajnie. Byłem nawet we Włoszech w przedszkolu i nie znałem włoskiego nawet. I miałem w ogóle nogi w gipsie kiedyś.
<laughs> No dobra, pierwsza klasa teraz mów.
Nie, no i w pierwszej...
A czekaj, patrz stary.
No.
Teraz pierwszej, później opowiadaj drugiej, trzeciej i czwartej. Znaczy trzeciej.
E, ludzie, ludzie patrzcie. W pierwszej klasie miałem wroga, który mnie cały czas bił. Moja koleżanka dawna mnie kiedyś oblała jogurtem. I takie, takie wspomnienia mam. Było fajnie w tej pierwszej klasie, bo mieliśmy na korytarzu ten yy, szafki.
A, czekaj! Jak byłem w czwartej klasie na początku roku, to zalałem e, szkołę.
Dlaczego?
Zalałem niechcący łazienkę z kumplami, musiałem wycierać.
<laughs> Jak?
Musieliśmy wycierać. No normalnie, odkręciłem kran i się za bardzo wylało. Tak, tak, takie ciśnienie, że wylało się i musiałem ścierać i prawie całą lekcję przeminąłem, bo byliśmy na świetlicy całą lekcję.
Aha, em, mogę mówić?
Bo mieliśmy akurat wolne, bo pani, czekaj, bo pani chyba, yy, nie wiem, albo zachorowała, albo nie zdążyła, bo nie wiem, jakiś korek, albo, a tak czy siak byliśmy i wtedy było fajnie. Dawaj.
Mogę coś powiedzieć?
Mhm.
Em, I patrzcie, w drugiej klasie byłem w tej samej szkole. Były te same szafki. Co? Te same szafki. E, było wszystko to samo. E, pani była to sama. A po, mogę powiedzieć, jak moja pani się nazywa?
No tak, ja powiedziałam, że może.
Pani Ilonka, a w przedszkolu pani chyba Ilon... Nie. Nie pamiętam, jak pani...
A wiesz, że kiedyś jak byłem w przedszkolu, to pani taka, mm, byliśmy z taką panią, a ta pani teraz jest e, dyżurną, znaczy nie dyżurną, tylko dyrektorem.
No. No. Serio?
No i jeszcze w drugiej albo pierwszej, trzeciej klasie e, pani dyrektor uczyła nas angielskiego.
No. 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 Ej, a mogę powiedzieć coś?
No i w ogóle, a ty się umie, u, u, uczysz niemieckiego? A ja się uczę niemieckiego.
Nie, wiesz. Ej, ja w czwartej klasie będę się dopiero uczył chyba.
No.
A ja kiedyś w pierwszej się uczyłem.
Czekaj. E, bo patrz, a ja teraz się uczę niemieckiego, y, historii się nawet uczę, przyrody to miałem wcześniej też.
Daj kołdrę.
A W F u to mam dwie na raz i mam najwięcej to osiem lekcji.
Daj kołdrę.
I ten, i...
Bo ci zimno, ale mi też zimno, dawaj tą wodę, dawaj.
<laughs> Dobra. E, I ludzie, patrzcie. O, czekaj, bo mi spodnie.
Nie widać cię, ale nie widać.
E, I ludzie, patrzcie.
No, nie zakrywaj mnie.
I ludzie, patrzcie. E, w trzeciej klasie też jest zajebiście.
Nie mów tak.
Przepraszam, zarąbiście. I ten.
A ty nie przyszedłeś do czwartej, bo chyba nie uczyłeś się za bardzo.
No, ale, ale już przejdę chyba. I patrzcie.
Za rok.
I... i a powiedzieć ci coś?
Ale śmiesznie, patrz, bo jak będę... Czekaj, bo jak będę w piątej, to ty będziesz w czwartej, co nie?
No.
A jak ja będę, patrz, już w ósmej i kończę ósmą, to jeszcze będziesz musiał rok chodzić do ósmej.
A mogę... No. No. Ej, a ludzie, patrzcie. Mam e, chyba Kacper, Samuel, Kuba, Kuba, Ka Karol.
Kuba, Kuba, stara rura.
Kuba, Kuba, stara dupa.
Nie mów tak.
No dobra. Ja mam pięciu wrogów, którzy mi dokuczają. I ten, i jak się...
Patrz do kamery.
I dokuczają, którzy mi dokuczają i wyzywają debile.
Ale wyzywałem cię od debili?
E, tak, od paru wszystkiego.
Czekaj.
Zchamy pos... No.
O, i tutaj <laughs> bo byłem w pierwszej, albo w drugiej, albo w trzeciej klasie. I mam tutaj taką pamiątkę.
Co? Poka! Fajne!
I czekaj, yy, opowiadaj dalej, a ja poszukam moje zdjęcia.
E, ludzie, i patrzcie, e, jak kiedyś poznałem Madiego, nie? To w ogóle... Bo...
Ej, czekajcie, <laughs> zanim Kuba opowiem, to chcę, żebyście yy, zasubskrybowali, bo jak, jak byłem teraz na wakacjach, to byłem w Nysie. Nie, nie w Nysie, nie w Nysie, pomyliłem się.
Co?
E, w Sielcu i kupiłem takie coś.
Jo, ej, poka. Zobaczysz się.
Nie, bo nie styka się. Da, da, dalej opowiadaj.
Ale czekaj, czekaj! Czekaj, czekaj. Ludzie, czekaj. Mogę, mogę im coś pokazać. Czekajcie, ludzie. Ej, o! Ty nie ma go.
I mam takie coś.
O, jest. Co?
Wiesz, że było teraz e, dużo ludzi patrzyli na twój tyłek?
Ała. Czekaj. <laughs> Nie, muszę coś wziąć.
Serpa na to.
Trzy, dwa, jeden. Siema!
Czekaj, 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 daj na chwilę. Patrz, patrz.
Ale wszystko z Mike. Jeszcze pistolet do tego.
Dajcie. Pistoletu nie ma.
Tylko że nie ma.
Dobra, zamknij się.
Weź się było! Było!
Dobra, usiądź. No usiądź. Co ty zrobisz? Dobra, no to Kuba, jeszcze coś do opowiadania?
Eee, powiem wam tyle. Jak się poznałem kiedyś z Madim, nie?
Czekajcie, zakręcę to i patrzcie. Ja mam taką super moc, że pa, patrzcie, patrzcie, zakręcę, co nie?
Ty, gdzie ma... No.
Zakręciłem, co nie?
No. Ja też?
Czekaj, stary, daj, daj to, daj to. Patrz.
Co?
Czekaj. Ja ci to zakręcę. I zobaczymy, czy to dalej zrobisz. To samo.
Co?
Dawaj. Nie, nie, nie odkręcaj, tylko muszę...
Dobra.
Ja tak robiłem, wiesz o tym. A daj to, teraz ja spróbuję. Czekaj, tylko zo- Co jest?
Co ty robisz?
Ej, tu ma sól chyba.
No. Wiesz, że, wiesz, wiesz, że my lubimy sól.
No dawaj, opowiadaj dalej, a ja...
I ludzie, patrzcie.
No nie wiem, czy lubimy.
No. I ten, jak się poznaliśmy, to było zarąb, zarąbiście.
Uwaga! Zrobiłem to. Kuba, proszę.
Zarąbiście. I mieszkaliśmy najpierw w takim dużym domu z, z drugim piętrem, nie?
Nie, ale tu jest du- duży dom.
Ale nie, tam też był, ale w, tam, w tamtym mieście też był, nie?
I trzy piętra nawet tu są. No ale dwupiętrowy tylko.
Duży dom z drugim piętrem, a my mamy tak, taki duży teren, nie? Bo widzieliście kiedyś, prawda?
Ale, no chyba tak.
Widzieli. Bo robiliśmy, bo robiliśmy chyba rok temu odcinek. Czekaj, już dwa lata tu mieszkacie?
No, rok.
A nie dwa.
Co zrobiłem bottle flipa?
Puka!
Rzuciłem na łóżko i to się zrobiło bottle flipa.
Co? O! Ej, co?
W lampę, stary! Patrzcie, zrobiłem bottle flipa, pa!